Tutaj Mihcim. E, no i oczywiście
Rychu.
tak jest, Rychu. E, będziemy dzisiaj rozmawiać o nowościach. E, nowością jest to, że dobra, będą nowe postacie, będzie Tomasz Wpierdol i Radosław Dobrorada, do którego będziecie mogli dzwonić i po, po prostu poprosić o jakąś radę, a do a Tomasz Wpierdol będzie proponować ludziom interesy.
Tak jest. Postacie.
Ale jakie? No to będziecie musieli sami się przekonać, jakie interesy to będą. Do zobaczenia, Mihcim i
I Ryszard.
Rychu.
No Rychu, dobra.
Trzymajcie się.
No.
This is a man's world. This is a man's world. But it wouldn't be nothing, nothing without a woman or a girl.